Tam mu powiedzieli, że jak napisze dobrze jakiś tam test, to od razu pójdzie do pierwszej klasy.
I wystartował już pierwszy bieg na 800 metrów mężczyzn. Tutaj na liście startowej 10 zawodników. Mateusz Makowski, MKS Pułtusk, Daniel Szczykowski, UKS Technik Augustów, Andrzej Piotrowski, MKS Polonia Warszawa, Andrzej Klonowski, Klub Sportowy Lider Grodzisk Mazowiecki, Wawrzyniec Pawski, AZS AWF Kraków, Miłosz Mierzejewski, WLKS Nowe Iganie, Kamil Żak, AZS AWF Warszawa, Wiktor Miłkowski, UKS 48 Warszawa, Mateusz Małecki, Klub Sportowy Lider Grodzisk Mazowiecki i Kacper Barańczuk, Ochocki Klub Sportowy Skra Warszawa.
Na Skrze coś się zacznie dziać. Od boiska mają zacząć w tym roku. <laughs> Nie, nie wiem. Być może nie, chyba do...
195 UKS Technik Augustów, Daniel Szczytkowski na prowadzeniu biegu na 800 metrów. Panowie rozpoczynają drugie okrążenie, a prowadzący powiększa przewagę nad pozostałymi zawodnikami.
Teraz jest 200 Klaudia.
Ostatnia prosta i tutaj atak na lidera, atak udany zdaje się, ale jeszcze nie daje za wygraną lidera, ale jednak numer 173 Mateusz Makowski, MKS Pułtusk odbiera prowadzenie i zwycięża w pierwszym biegu na 800 metrów.